Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Majok, a to jest kontynuacja Diablo 3. Ze mną jest Rageman
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
i Gnomica!
Witam!
A serdecznie?
Dobra. No właśnie.
Serdecznie!
<laughs> No, dobra, idziemy za fabułą.
No dobrze. No to idziemy.
Czekaj, dziadka posłuchamy.
Tutaj.
Dobra.
Dobra, tam przeklikać.
Okej. Idziemy.
Co się będziemy.
Punkt nawigacyjny i cmentarz porzuconych.
No to idę już do ciebie.
Okej, chodźcie.
Pum.
No, tutaj to podejdę.
O, żółty mi wydropił.
No to żółte itemy bardzo rzadkie są, tak, faktycznie trzeba się tym cieszyć.
Zaraz zobaczymy. Tutaj na początku wam wrzucimy jeszcze faila, cośmy zrobili na.
A może faila w innym odcinku, tutaj adnotację dasz po prostu.
No i zobaczycie, cośmy zrobili.
Dobrze.
No, znaczy nie co żeśmy zrobili, tylko jak próbowaliśmy grać.
Zaczynamy się tutaj clearować. Nasze pola niedoli.
Dobra, to eksplorujemy, nie? Chodźcie tak jak zawsze eksplorowaliśmy.
Tak. Trochę cię, Gnomeusz, tutaj słabo słychać, przynajmniej u mnie, nie wiem jak tam jest.
No dobra, teraz lepiej trochę.
Lepiej.
Tak, teraz trochę lepiej. O, może jeszcze tam nagramy tutaj pod koniec odcinka albo coś, jak wchodzimy na poziom z kucykami tymi fajnymi, co latają.
Możemy.
Albo jak farmimy machinę imperialną.
Nie, z kucykami jest śmiesznie.
Nie, no machina teraz jest na topie.
Tu nic nie ma, od razu mówię.
Machina, nie machina, ja chcę kucyki. A poza tym mam klucz, tak więc mogę otworzyć.
Kucyki można też nagrać.
O.
Dobra, teraz machina, później kucyki będą.
O.
Będzie okej. Mam nadzieję, że wam się to, co teraz nagrywamy, to Diablo wam się podoba.
Na pewno się nie podoba, bo ja tutaj uczestniczę w tym wszystkim. Tak więc nie ma szans, żeby się cokolwiek ze mną podobało.
O, skrzynka, bardzo proszę. Niebieski przedmiot.
Trochę
A dzisiaj magiczny.
mi mało golda leci.
Tak.
Strasznie te potwory mają mało HP.
No ja nawet nie zdążam dobiec, żeby je uderzyć.
Oczywiście wszystko clearujemy.
Tak. Dobra, lecę na pałę tutaj. O. Wolololololo. Już się skończyła energia.
O Jezu!
O! Weź go zresp, ja go zrespię.
Dobra, to idź go zres. Zapomniałem, że
To jest bardzo
O tu...
tutaj w ogóle resp nie.
właśnie te kwiaty tak mocno biją. Na to trzeba szczególnie uważać, jak te drzewka to puszczają takie pączki.
No.
Tak, i to jest właśnie na Demon Huntera, to jest w ogóle papierowa postać. Także to pada od razu.
Tak.
Zero inteligencji, zero MRS-ów, nic. Tu full damage.
No czy przelicznik chyba inteligencji MRS to nie jest taki wysoki, żeby się opłacało inteligencję składać na postaciach, które są... nie wymagają jej.
A to nie, no tak, to się nie opłaca, nie?
Po prostu składa się te, od razu resisty. Bezpośrednio.
No.
Ja to przeskoczę. O.
No mnie to ma obie.
Bolą te kwiatuszki.
Jak tam się wam gra w Diablo teraz, po długiej przerwie?
Standardowo, fajna po prostu, żeby sobie usiąść na pół godzinki i posiekać potwory.
Mi się podoba teraz ta machina imperialna, co zrobili. Można się fajnie nafarmić i itemy też nie
Ale jak to się... Jak my to teraz zrobimy?
Musisz potworki zabijać takie, co mają odpowiednie przedmioty, żeby złożyć machinę imperialną, a na machinie imperialnej...
No to najpierw te potworki może jeszcze znaleźć trzeba, nie?
Właśnie, a skąd, gdzie te...
Tak, na polach niedoli jest jeden taki właśnie tutaj, w pierwszym akcie, w drugim jest jeszcze jeden, w trzecim i czwartym. Ogólnie trzeba zdobyć 4 przedmioty, żeby wejść do machiny imperialnej, a w machinie imperialnej
No to na pewno ich teraz nie zdobędziemy.
czekają dwa potwory, które trzeba zabić, Gon, bodajże są takie różne mapki.
To są tam chyba kombinacje w stylu, nie wiem, król szkieletów i Magda na przykład, czy coś takiego.
Tak, tak.
Aha, to o co tutaj chodzi.
I dobre właśnie też itemy z nich lecą i wszystko.
Tak. No znaczy nic dziwnego, jak się tyle trzeba napracować, żeby tę machinę zdobyć, a potem jeszcze zabić bossów w środku, to wiadomo, że tam pewno coś poleci. Jakiś tam pierścień bodajże dobry leci.
Tak, ale też ogólnie itemki.
Itemki itemkami, ale ten pierścień to jest podobno jakiś tam bardzo mocny.
Aha, no też właśnie słyszałem, że ten...
Ten pierścień podobno daje tyle, co jakaś porządna zbroja, jak będąc pierścieniem, tak więc...
No i w następnym odcinku zrobimy infernalną maszynę, później ten kucykowy świat.
Chyba jest fajne. A kucykowy tu możemy teraz nagrać, to krótkie.
Znaczy imperialną maszynę to na to trzeba mieć naprawdę dużo z tych składników.
Ale pokażemy widzom, jak to się robi, nie?
Tak. Chociaż to pewnie dużo czasu będzie i...
No właśnie, teraz możemy go znaleźć tego potwora tutaj, co jest w polach niedoli, ale nie wiadomo, czy to wydropi ten item.
No.
Bo to trzeba mieć przynajmniej 5 męstwa nefalemów.
No.
No właśnie. Czyli jak przypominam, że buff taki, gdzie dodatkowy jest gold i MF.
3, 4.
Tak.
Gold, no i MF, no.
Tak, tak.
Wchodzimy do zapomnianej kopalni?
Tak, wszystko clearujemy.
No to może też jakiś bić elitka na przykład na jeden stack tego męstwa. O, tutaj jakiś amulet, ale tam nie będę szedł 100 golda i w ogóle. O kurde, nie mogę wejść w kopalnię, super. O jest, odbugowało się.
Szybko to idzie.
Fajna poświata w tej kopalni jest taka niebieska.
No właśnie, taka niebieska, no.
No ja lubię niebieski. Niebieski jest pro.
Elita.
Lagi.
O kurde, ten!
Moździerz.
Dobra.
Trzymaj go, trzymaj go!
Ja się idę bić z nimi, ja się tutaj nie będę
To był właśnie skarbnik.
O cholera. Drop tutaj leci.
To właśnie zabiłem wam tam skarbnika.
Tego co to daje itemka do machiny.
Nie, nie, skarbnik, nie pamiętasz?
Nie, nie, nie.
A, skarbnik, tak, tak, skarbnik.
Skarbnik to jest ten, co tak
Dobra, już wiem, wiem.
goldem rzuca i ucieka.
Ten Żyd mały, tak?
Tak, tak.
No, to Żyd to. Każdy wie.
To jej nic nie wydropiło.
Dobra, ja tam sprawdzę, co to za drop mam, jakiś żółty item. Demoniczna esencja, cóż to takiego? A, tam słabiutkie.
To jest chyba jakiś materiał ziemiężniczy.
Tak, tak, materiał. No. Jakieś śmieci lecą.
Dobra, clearujemy.
No to klirujcie. Dla mnie i tak nic nie zostaje.
No, to jest słaby poziom.
Ale przecież ty masz osobny drop.
Co?
Przecież ty masz osobny drop.
Ale do zabicia, nie?
No, no tak, no.
Ja bym też pozabijać chciał. Co to za frajda się trzymać z tyłu i nawet nie zabijać, będąc postacią mili.
Tutaj jest elita.
Idę.
Ja tutaj powinienem być głównym tankiem, a nie kuźwa, nie zdążam dojść.
Ale masz za słabe itemy.
No wiem. Znaczy to wy macie za mocno, ja po prostu nie dochodzę. Ładnie zabrzmiało, nie dochodzę. O, jakieś itemki są.
No jest, zapadł.
I jeszcze bomba na koniec, ta sama wymiana.
Wiecie co? Ja idę wrócić, sprzedać śmieci.
Tak szybko?
Już?
No już.
Już masz pełne?
No.
O. To ja tutaj może coś wreszcie uda mi się zabić tutaj.
Oczywiście wszystko, co zbieracie w Diablo, to nie dawajcie tego do skrytek. Wszyscy, cały złom sprzedawajcie to.
No niekoniecznie, bo tam jak się trafi coś wartego uwagi.
Cholera. No ale no tak jak się, ale tu nic nie ma godnego uwagi prawie.
Wiadomo.
O! Nowe wydarzenie. A, to to.
Chociaż jeszcze można itemy dawać do kowala, żeby rozłożył na tam mniejsze części odzyski i potem składać z tego jakieś dobre itemki.
Odzysk.
No, odzysk właśnie.
Chociaż tutaj kowalstwo, nie wiem, ja się w to nie bawiłem, ale podobno jest tutaj słabe w Diablo, nie wiem, czy w patchach to zmieniali.
Ty wypadł mi jakiś schemat, uczy kowala wykonać hełm o 4 właściwościach.
Znaczy się podaje, że niedawno zrobili nowe te schematy i to wszystko można zrobić teraz lepsze itemy niż wcześniej.
Tak, ale teraz jest bardziej to opłacalne, nie?
No, wcześniej to tam to było podobno właśnie, kowal był takim miejscem, gdzie po prostu tracisz golda i tak nic z tego nie dostajesz w zamian.
No, no, no.
Tak. Zależy, ja poprawię sobie mikrofon, bo mam wrażenie, że mam go trochę za daleko.
Dotykasz go?
No, nie dotykam go teraz. Już dotknąłem, żeby przestawić.
To dobrze.
Chociaż teraz mi przeszkadza.
Coś tu jest?
O, jakiś czysty klejnot. Dobra.
Czysty klejnot.
Tak, właśnie, to jest do zadania.
A to jest do zadania.
No tak.
Ja nie wiem, czy ja robiłem to, czy nie?
Ja na pewno.
Tak, na pewno. No to zawsze się tutaj to.
Chociaż nie, to tutaj się nie zawsze trafi. Ja pamiętam, że robię to chyba drugi raz.
No ja bardzo źle radzę.
Raz chyba na polach niedoli była tutaj jakiś quest, gdzie brata szukaliśmy dla jakiegoś tam aptekarza czy coś.
Ja mam prawie... A, tak, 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 no.
A tutaj szukamy metali, tak więc to jest coś innego.
Ja mam już 700 prawie golda. No, 700. Coś kurde, myślę nad nowymi spodniami.
Mhm.
Ja się zafarbowałem na biało.
Ja jestem cały...
Zajebiście wyglądam.
Ja jestem na różowo.
Ja wyglądam jak jakiś ten... Szejk tutaj z tych.
Wyglądasz jak Joj z Lola.
No, może. Znaczy mi się to kojarzy z tym, grałem teraz w Assassin's Creed Revelations, tak więc mi się to kojarzy z tymi ludzikami, Turkami.
O, Elita.
Właśnie coś...
Po polu latają.
Się nie potrzebny.
Tutaj jakiegoś kolco demona zabijam. O, sfirował mnie.
No, słaby strasznie.
Dobra, okej.
O, jakieś tutaj dropy dla mnie leżą. Zbieram wszystko, zawsze tam jakieś 2K golda z tego przynajmniej leci.
Więcej.
No, z jednego itemka to teraz od 1500 do 2K zwykle leci, tak więc...
No, zrzuty, tak. Bierzcie ten.
No, żółty.
Kapliczkę.
Dobra, no to ja wezmę. No. Ja się nadaję teraz tylko do brania kapliczek, naprawdę, z moim damage'em i HP. Znaczy nie są takie słabe, ale macie wszystko lepsze po prostu, nawet nie zdążam dobiec.
No bo my żeśmy dłużej grali, nie?
Tak, tak. Mi się ta gra znudziła po No, wziąłem.
Proszę mięso skrzynkę, bardzo proszę.
Jeden żółty, ile żółty wam wydropiło?
Jeden jakiś tam niebieski i dodatkowo jakiś item do
O kurczę, elita.
O, Szanajdi jakiś.
craftingu.
Pierwszy raz go chyba widzę.
To ja też go pierwszy raz widzę.
O, to może być ten, do machiny może, czy coś takiego.
Nie, nie, to nie on. On tamten.
Mi się wydaje, że to on. Ten...
Nie, to nie on. Tamten inaczej w ogóle wygląda cały.
A, to nie wiem, ja się nie znam.
On jest takim jakby tym. Właśnie takim kozłoludem.
Aha.
Kozoludem.
Tak.
Dobrze.
Dobra, jest jakiś... Nie ma dropu żadnego. Kurde no, trzeba stąd teraz wyjść.
Ja tutaj sobie zobaczę mojego itemka. O, jakiś dla barbarzyńcy. Tak więc nawet jakby był dobry, to bym go nie założył.
Dobra. Nie ma tutaj... Nie, musi być gdzieś teleport.
Mhm.
Kurde, brakuje mi 1% expa gdzieś, tak? Czy 3% expa do 10.
Tak. Mi brakuje praktycznie połowa do piątego bodajże. Tak, piątego.
Dobra, wychodzimy.
No.
A przyjemnie się tak jak dzisiaj gra w to Diablo.
Tak. Znaczy hack and slashe to ogólnie są bardzo przyjemne gry, bo to jest, wiesz, idziesz po prostu, siekasz 1000 mobów i nawet nie trzeba tutaj jakoś specjalnie myśleć albo coś.
Jak się długo nie gra, to później się chce grać.
Idziesz i zabijasz, to tutaj jest, wiesz, przyjemne.
Dobra, trzymajmy się razem, bo te potwory. To lepsze.
A, tak. Guzik prawda.
Wiesz co, może nie eksplorujmy wszystkiego, bo nas czas trochę goni. To się nie opłaca tak wszystkiego eksplorować. Idźmy za fabułą.
No ale wtedy może to dostaniemy przynajmniej tego itemka tutaj do machiny czy czegoś, nie?
No, mamy 5 mięso nefalemów, to mi się opłaca go teraz szukać.
Dobra, to szukamy po prostu go.
No.
Tak, szukamy.
Tak, nawet jak nie znajdziemy i trochę tam czasu w odcinku stracimy na to co.
Nie no, na pewno go znajdziemy, jak wszystko szukamy, bo on jest na pewno na polach niedoli gdzieś tutaj.
Na pewno?
Tak, tak pisało na stronie.
No to może się rozdzielimy albo coś, czy idziemy.
Nie, nie. Nie, nie wiadomo, jaką on ma siłę ten potwór.
Nie, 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 bo...
No to wiadomo, po prostu jak się go znajdzie, no to woła się resztę, nie?
Ale nie wiadomo, czy jak go raz nie ruszy, czy on później gdzieś nie ucieka.
A to też możliwe.
Nie, nie, on nie ucieka, on walczy.
No, prawdopodobnie się go zluruje, a tutaj jest kapliczka, panowie.
O, żab.
Zapraszam.
Mistrzowski, mam teraz taki sam jak twój.
No, awatarek.
Orek, jakieś nowe kapliczki.
Wzmocnienia, co ona daje?
No.
A, to ten, da CDR, to już ją widziałem poprzednio.
Dobra, dobra, chodźcie. Ty, dookoła.
Dobra.
Kurnik.
Mhm. O, tutaj jest, można wejść sobie tam do jakiegoś czegoś tam.
No tak, mieszkanka.
No tak, mieszkanka.
Chata kotlarzy.
Nie ma tu nic dla mnie.
No.
Właśnie, sprzedam złom.
O, właśnie, można sprzedać.
O, no. To jednak jest coś dla nas.
Dobra, sprzedajmy.
To na sel, śmieci, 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 śmieci. Sprzedajemy.
Dobra, koniec.
Kuźwa. Dropią mi tutaj ciągle itemki godne 30 leveli zamiast jakichś tam porządnych.
No i to jest...
Tak samo.
O.
Nie no, tutaj wiesz, tutaj jest zerowy poziom siły potworów.
Tak, tak.
To więc wiesz.
Wiem, wiem. Dobra.
Tutaj hała jest. A nie drą.
Mhm.
Czekaj, do mi co idę z...
Zresztą, o tutaj elita zabije. Ale łatwo idzie.
O, tam jest jakieś zejście gdzieś do podziemi, zauważyłem na mapce.
No. Teraz tam pójdziemy.
O, jest gold zawsze jakiś. Tutaj, tutaj, proszę.
O!
O.
Dobra, jesteśmy na dwóch bufach, teraz szybko trzeba...
Szukać. O, tutaj są elitki, panowie, elitki.
Idę.
To mocna elita.
O, wow. Ale żem oberwał.
Jak to i... O Jezu! Aż mnie przylagowało, jak to walnęło.
O, tak, mnie też. O, Gromica wyskoczył z miśkami i tyle było.
No, miśki mają potwornie mocny damage.
Ja walnąłem ptaki, do widzenia.
Ja nie walnąłem nic.
Nic.
Bo nic nie mam.
Tak. Znaczy ja w ogóle mam jakiś teraz dziwny skill belt, który nie wiem czemu zrobiłem.
O! Tutaj jest ten klucznik, chodźcie, chodźcie.
Jest? Gdzie on jest?
O.
Jest, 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 chodź!
Czekajcie na mnie, ja chcę go zobaczyć. Na mnie, bo i tak go nie zabiję.
To czekaj, czekaj na niego, nie bij, nie bij go. No, patrz, to właśnie ten.
Dobra, tam. Oj, oj, oj.
Szybko.
Dobra, tak.
Dobra.
O, ale
Jest!
O, ładnie.
poleciał ładnie.
Nie coś?
Mi tam nic nie wydropiło ciekawego oprócz itemów, tak więc...
Mi trzy żółte.
Mi cztery żółte.
No, mi dwa.
Czekajcie, zrobię sobie tutaj szybkie sprawdzenie tutaj dropa.
Ja też szybkie zrobię, no.
O, kusze jakieś tutaj.
O.
Coś znalazłeś?
No, tarcza 1237 pancerza, plus 96 do zręczności, plus 80 do witala, plus 40 odporność na ogień.
A to nie opisuj tam statystyk, bo i tak...
Plus O, dobre, dobre.
Ciekawe to.
No i co, i klucza nie mamy.
Nie mamy. Ja nie mam.
Ja też nie mam.
No to nie mamy. Bo Gnomisa też się nie pochwali.
No, jednak nie wydropił. Tak, właśnie nie wiem dlaczego.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Dobra. To co, popychamy fabułę?
Tak.
No to idziemy. Nie ma co tutaj szukać i tak expa za dużo nie zdobędziemy na eksploracji. A tak samo jak golda. Chociaż tutaj jest jeszcze jakieś zejście. Byliśmy w krypcie?
Byliśmy.
Byliśmy? Tak, byliśmy. Chociaż nie jestem pewien.
W Mściącej krypcie nie byliśmy.
A no nie byliśmy, właśnie tak mi się wydaje, że nie byliśmy.
Nie byliśmy?
Co, idziemy?
To chodźcie na te kazry. Gdzie te kazry są?
No. Chodź do krypty, bo chyba w krypcie nie byliśmy, a to chyba nie jest questowe.
Ty, a gdzie jest... O, jest, ty.
Legowisko kadrów jest tutaj.
No to do krypty jeszcze po drodze może, co?
Dawaj tutaj.
Nie, na legowisko.
No to dobra. Ale w krypcie może coś się ciekawego na przykład czaić, na przykład jakieś dropy.
Tutaj my czegoś szukamy tam w ogóle. Tak mi powiedział wodogłowie.
No. Jak ja dam mi gold drop.
W ogóle co ja mam za tanka robić?
No.
Ledwo 30 KHP mam.
No to tyle co ja.
A, tutaj potwory są tak... Tutaj są mopki tak słabe naprawdę, że...
Ja mam 31k.
Tutaj... W ogóle nie czuję żadnego poziomu.
Dobra, to dajcie mi do przodu, polecę, mam przynajmniej nieśmiertelność na parę sekund chociaż.
Właśnie podkręcimy w następnym odcinku infernalną maszynę trochę.
Znaczy siłę potworów, nie infernalną maszynę.
Siłę potworów, no, siłę potworów.
No i wtedy ja będę umierał co sekundę.
Do piekła wiedźmo!
<laughs>
Do piekła wiedźmo. Dobra.
Siek. Bum! Jeb! Hop! A ja nic nie uderzyłem, bo nie ma jak.
Do piekła wiedźmo.
Jakieś żygi lecą, wszystko, ptaki, miśki, potwory.
Żygi, jeżeli to żygi. Kiszki latają, flaki.
A dla mnie...
Dobra.
Tak, a dla mnie nic.
Zanieś mnie, dobra, wychodzimy stąd.
Dobra, idziemy. Teleportujemy się.
No to co, może jeszcze zrobimy tę kryptę?
Nie, już tam nic nie będzie, już tyle razy.
Nie, to nie.
Okej.
No to co?
No co?
Wie.
Czekaj, bo ja tu muszę... Miecz.
Co musisz? On tak pospylać z śmieci. Ja też to zrobię przy okazji. Bum, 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 bum. Nic wartego uwagi nie ma tutaj. Tutaj też nie.
Wodogłowy coś mówi.
Co mówi?
Grzech, coś.
To nie chcę mówić. Żeby go słuchał.
Dobrze, aż pola nie doli. Dobra, gdzie musimy iść?
Nie mam pojęcia.
Idziemy.
O Jezu, poprawię się na krześle, pewnie słychać jak skrzypi. To słychać, nie?
<laughs>
A, co jest, jak się dobrze dba o swoje rzeczy, na przykład krzesła.
No.
No. Muszę kupić nowe sobie.
Ej, żeby nawet fajnie wygląda, jak paladyn z WoWa. Ale niestety jest tutaj najsłabszy.
Mhm. Ja wyglądam jak jakiś turas normalnie w tej szacie. O, tutaj to jest to miejsce, gdzie spotykamy Szelmę bodajże.
Tak.
Ta, cio.
No. No, przyjaciółkę, tak.
No, ta, przyjaciółka, no.
No, zaraz zobaczymy, jaka to przyjaciółka. Sasha Grey?
Sasza ze jak miłość. <laughs>
Sasha Grey, kurna.
Patrzcie, tylko jeden skill chyba pójdzie na nich.
A, no mnie uratuje.
<laughs>
Lololololololo. Mogliśmy już chociaż na drugim zagrać w tym poziomie.
No.
Albo nawet w pierwszym. No to dobre bossy tutaj masz, to się uciekać. Dobrzy bossowie właściwie.
Okej, dobra.
No umiera już, wypuszczaj dropa, człowieku. No, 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 no. Sieros.
Jakoś nas jeszcze nie dopadli. Po raz kolejny.
Nikt nas nie dopadnie, bo na tym poziomie trudności. No.
Tak, tak!
Tak, tak!
Tak, tak!
Tak, tak.
Pozdrawiam moją panią z gimnazjum, z trzeciej gimnazjum. Jak ktoś kumaty wie, o co chodzi.
Z całego gimnazjum.
Panią od polskiego. Tak, tak!
Tam polskie fajne lekcje były w gimbazie, co ty chcesz.
<laughs>
Chociaż lepiej nie opisuj, co tam się na tych lekcjach działo, bo zaraz pójdzie masowe usunięcie subskrypcji.
Właśnie.
Nie no.
Dobra,
Weź coś tam.
Dobra, co tam gadać? Escape'a, wszystko.
dobra, zaraz noc, tutaj nam noc wyczaruje. Bardzo fajna animacja.
Tak. Animacja jak animacja, co ty chcesz.
Dobra, i tutaj będziemy stopować filmik. Także dzięki wielkie za oglądanie. Na razie Gnomica
Witam i żegnam.
<laughs>
i Rageven.
Żegnam się z wami wszystkimi bardzo serdecznie.
Witamy po krótkiej przerwie. No otóż tutaj właśnie żeśmy ustawili ten pony świat, to wszystko. Dobra, Rageven, kieruj.
No to podążajcie za mną, tutaj zaprowadzę was.
Daleko to się idzie?
Dum, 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 nie pamiętam. Czekaj, nie w tę stronę, nie w tę stronę.
Nie, to trzeba się gdzieś teleportować.
Nie, nie trzeba steleportować, to jest niedaleko. Jest jak taka szczelina jest, pamiętacie, co to się na tęczowo mieni.
Tak.
No, no.
Dam, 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 dam. Dum, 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 dum. Dum, dum, dum.
Ty, ale ten... Ty, Gnomica, byłeś tam kiedyś?
Tak, ja tam byłem.
Był ze mną, ja go wprowadziłem.
Normalnie zabijałem wszystko.
Dobra, tak więc drużyna śmiałków bez zawahania zdążyła
A monstrum z tyłu, nie nadąża.
Nie, no.
nowy poziom.
O, wyprzedza już. Bardzo piękna lalka.
Parówy. No tak więc oto przyspieszyłem ja tutaj całą drużynę. Podążyli wszyscy na kucykowy poziom, śmiałkowie trzej.
Dobra, nie bijemy tego, bo to jest za słabe.
Biegli przed siebie i biegli.
I zatęchła piwnica.
Co to jest? Jeszcze niedaleko chyba już. Po co bijecie moby na koszmarze? Co z tego expa chcecie dostać?
On nie bije. Mój potwór bije.
Tak, tak. Oczywiście.
O, strach na wróble.
No dobra. Tak więc tutaj już chyba coraz bliżej, albo to już minęliśmy. Nie mam pojęcia, dawno tu nie byłem.
Ja też dawno nie byłem.
Ale jesteśmy już chyba blisko.
Chyba jeszcze kawałek, tak mi się zdaje.
Tak, mi też. O, dobrze, już jesteśmy. Oto, proszę państwa, jest. Zostaw tutaj dialog, nie przeklikujcie go, bo jest całkiem fajny. Tak więc...
Cio. Dobra.
Spotkałem kogoś takiego jak ty.
No dokładnie.
Jesteś krewnym kozłoludów?
Akurat ja się odzywam.
Hehe.
Ma głos jak jakiś aktor.
Ferią, barw, byczo.
Dobra.
Krowim poziomie?
To jest nawiązanie do krowiego levelu z Diablo 2, jakby ktoś nie wiedział.
Byczenia się.
No.
Dobra, wchodzimy.
Tak więc tutaj wchodzimy do Kaprysowa.
Sowo.
O kur...
Wow, jak wali w oczy jest.
Proszę państwa, jak pięknie, kolorowo.
Ja tu nigdy nie byłem.
Chmurki latają.
No to ciesz się, że jesteś. Masz afika?
Mam.
Tak, masz.
LOL.
No, ciesz. Ładnie, nie?
Ale fajnie. Ale fajnie. Co zielone, wszystko to co zielone to dobre.
No.
Tak. Zielone, dobre, tutaj w gnomie
Ponny świat.
Jaruś.
Trochę się czuję tak jaki... Tak nieswojo tutaj.
I tak jest tak jakby na haju, nie?
Tak.
<laughs> Ile tu trzeba mieć milion, żeby odpalić ten?
Co?
Trzeba mieć... Tutaj milion trzeba mieć, tak? Żeby odpalić...
Jak normalnie skórka z Sony Arcade.
Trzeba kostki mieć, tam milion to trzeba na ogólnie, żeby zrobić na Inferno to.
Chodźcie, zrzutę robimy, ja mam 760k.
Żab.
Znaczy na piekielny teraz potrzebuję 500 tysięcy, żeby to odpalić, na Inferno jest chyba milion.
Motylki.
Ale żeby to na Inferno zrobić, to jeszcze trzeba zabić bodajże tego.
Na pile...
Jakiegoś tam potwora i z niego wypada recepta na Inferno dopiero. Chyba z Diablo
No to chodźcie, to zrobimy wszyscy.
Za mało dyscypliny.
albo sam. No to można. Wtedy jeszcze odwiedzimy po raz kolejny ten poziom na Inferno już.
Ale miejsce jest naprawdę piękne.
O, pięknie, jak pięknie. Mnie to strasznie wali w oczy, nie lubię takich jaskrawych kolorów.
Mnie też mocno właśnie.
Mnie od takich kolorów głowa trochę boli.
Ale to wygląda ładnie i przyjemnie.
No. I ta woda jest taka trochę dziwna.
No.
Taki słodziutki ten level. W ogóle ten level bodajże pamiętam, że on powstał wtedy, jak niektórzy gracze sobie żartowali z tego, że Diablo jest zbyt kolorowe i zbyt takie cukierkowe. I wtedy tam na konferencji jakiejś tam właśnie Diablo 3 pojawił się jakiś koleś z koszulką, na której była właśnie grafika przedstawiająca Diablo 3 logo, które było złożone z tęczy i dwóch jednorożców bodajże. I właśnie z tego wziął się pomysł na taki oto level, gdzie apteczki są ciasteczkami.
<laughs>
No i tak właśnie było.
Fajny ten panel, mi się to podoba.
Znaczy ta grafika w ogóle z tym pony levelem to była zrobiona przez fana, to jakiś fan po prostu w ramach żartu na te całe kaprysy w community o tym,
Mi też. Garniec złota. Wow.
Potrzebuję więcej czasu.
że gra jest zbyt cukierkowa, właśnie zrobił taką satyrę w postaci grafiki. A jakiś koleś z Blizzarda po prostu pojawił się z tą grafiką na koszulce na wideokonferencji, na konferencji Diablo 3.
O, nawet jeden ten. A, tutaj nawet się stakują męstwa nafalemów.
No.
Tutaj nie ma żartów.
No to ładne. To hardkorowe. Nawet grzybki są halucynogenne, bo fioletowe.
Duże jest ta mapka?
A tam dużo, nieduże, już można wychodzić, jak się chce.
Mam?
Gdzieś tam już jest wyjście niedaleko. Ta mapka jest krótka, ale taka, no, fajna jaka w rodzaju, w roli takiego smaczka easter egga.
No.
Zawsze można wbić.
Tak, to jeszcze kawałek będzie.
Szukać mopki chwilę.
Ale Golda nawet ładnie drobi.
Tak, holda, co?
Co ty tam nic nie dropi.
To nic nie zrobi. O, 600...
Kubki po 32 to dobry drop.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Taki drop, że ja walę.
Nie no, mi nawet czasami po 300, 400.
No to duży drop.
No mi też tak.
300 golda, duży drop.
O, nawet żółty item.
No tak, żółty item na 20 level, nie?
Mam zbyt mało dyscypliny.
O.
Garniec.
Wow, rzucili mnie, jemy.
Potrzebuję więcej minut.
Się czuję odrzucony, yo. Jakie suchary.
Dobra, chodźcie, tu stawimy się wszyscy.
Twój stary wali suchary.
Wow.
Chodź tam, Rageman, do gnomicy.
No to idę, idę.
Gnomstwo, czekaj.
Dobra, ja czekam tutaj. Jeszcze sobie prezenty pootwieram. I chmurki podotykam.
O, chmurki podotykam.
Dobra, stój, chodźcie tutaj. W kupę, obok chmurki.
Miśki takie brzydkie, a kwiatuszki takie ładne.
Obok chmurki, po co?
Miśki, co wy robicie?
Dobra, chodźcie tu.
No idziemy.
Także dzięki wielkie za oglądanie tego prześlicznego odcinka Diablo.
Z bardzo ładnym kucykowym poziomem.
I kolorowe.
Ze mną jest Rageman. Był, kurde.
Tak, byłem tutaj.
I Gnomica.
Żegnam wszystkich.
Dzięki wielkie, pamiętajcie kucyki w naszych sercach.
Ja też.